Witajcie moi drodzy, z tej strony Rafał Chmielewski. Dzisiaj taki dłuższy troszkę materiał przygotowałem Wam na temat zaleceń międzynarodowych i amerykańskich postępowania z woskowiną. Dlatego, że od pewnego czasu na moim kanale nie było specjalnie jakichś tutaj interesujących nowych nowości na temat woskowiny. Natomiast tutaj przygotowywałem takie materiały dla szkoły laryngologów. Jak pracowaliśmy, uczyliśmy się wspólnie na temat woskowiny już tak dla nas między sobą, jak radzić sobie z woskowiną u trudnych pacjentów. Przeglądałem materiały i znalazłem takie bardzo, bardzo ciekawe wytyczne amerykańskie, szczegółowe, one są najbardziej aktualne. I tak naprawdę chciałem Wam dzisiaj przedstawić, co świat medyczny, laryngologiczny wie jakie na temat woskowiny, jakie są zalecenia postępowania dla klinicystów, lekarzy, pielęgniarek, osób, które zajmują się woskowiną, co powinniśmy robić, żeby to było bezpieczne dla pacjentów, żeby te korki woskowinowe mogły być czyszczone i skutecznie usuwane. Więc zobaczmy teraz, jak to wygląda. Jakie jest znaczenie woskowiny? To jest pierwszy taki bardzo ważny temat. Woskowina chroni, oczyszcza i nawilża przewód słuchowy i działa również antybakteryjnie. Ma właściwości woskowina takie, że usuwa rozwój bakterii, rozwój grzybów, więc zwykle my tak w potocznym rozumieniu zawsze określamy, że jeżeli pacjent ma woskowinę w uszach, to w pewnym sensie jest to ucho zdrowe, dlatego że zdrowe ucho, którym jest woskowina, najczęściej nie ma jakichś strasznych infekcji, które mogą ucho zaatakować. Ucho bez woskowiny jest dużo bardziej skłonne do zaatakowania przez różne patogeny. Woskowina jest produktem przekształconych gruczołów potowych. To jest dosyć, dosyć ciekawa informacja. I to, co jest bardzo interesujące, te gruczoły woskowinowe znajdują się w tej zewnętrznej 2/3 przewodu słuchowego, czyli przewód słuchowy byśmy podzielili na trzy części. To zewnętrzne dwie części są chrzęstne i tam znajduje się skóra, gdzie przekształcone gruczoły potowe produkują woskowinę, natomiast w tej wewnętrznej jednej części kostnej, przy błonie bębenkowej, tam już woskowina nie jest produkowana, bo nie ma gruczołów woskowinowych, które ją produkują. I to jest bardzo ciekawa informacja, aby osłabić słyszenie dla pacjenta, musi być ubytek zaś zajęcia ściany przewodu i błony bębenkowej około 80%, czyli jeżeli mamy małą kulkę woskowinową, która sobie siedzi na dnie przewodu słuchowego, zwykle pacjent tego nie czuje, nie jest to dla niego problem. Natomiast jeżeli przekroczymy 80% blokady światła ucha zewnętrznego, czyli przewodu, wtedy zaczynamy pacjent zwykle czuć, że ucho jest zatkane i to się nazywa korkiem woskowinowym czy zaklinowaną woskowiną. Zobaczmy sobie dalej. Wytyczne są, tak jak powiedziałem, to są wytyczne postępowania z woskowiną Amerykańskiej Akademii Otolaryngologii, Chirurgii Głowy i Szyi. To, co jest ważne, Amerykańska Akademia, specjaliści z tej akademii przejrzeli wszystkie badania dostępne na temat woskowiny w bazach medycznych, naukowych i wybrali te zalecenia i te aspekty, które są potwierdzone naukowo. Też tutaj wszystkie zalecenia, które są ujęte w tym postępowaniu, są potwierdzone naukowo. <clears throat> I teraz to jest nagłówek tego artykułu. To jest opublikowane jako Clinical Practice Guideline, czyli wytyczne praktyki klinicznej, opublikowane w Otolaryngology Head and Neck Surgery, 2017 rok. To jest tak naprawdę wersja, jak widać tutaj, update, dlatego że pierwotny artykuł powstał w 2008 roku. Przez wielu autorów to zebrane jest razem. Pierwotny był w 2008 roku, to jest właśnie podsumowanie unowocześnione, dołożone są nowe badania naukowe, które powstały od tej czasu publikacji 2008 roku do 2017, czyli to jest najbardziej aktualne w tej chwili postępowanie. To jest dla wszystkich klinicystów zajmujących się woskowiną, to jest aktualne zalecenia. <clears throat> I teraz no, nie obejmują chorych wytyczne z różnymi chorobami dermatologicznymi przewodu słuchowego, nawracającymi zapaleniami przewodów słuchowych, rogowaciejącym zarostowym zapaleniem przewodu, po naświetlaniu, czyli po leczeniu onkologicznym, no i po operacjach. Tak naprawdę tych chorych nie obejmuje, to są chorzy, którzy są generalnie zdrowi, jeżeli chodzi o inne schorzenia takie związane z uchem, ale nie bezpośrednio z woskowiną. I teraz tak, bardzo ważne jest to, żebyśmy my jako lekarze i lekarze innych specjalności, jak również inny personel medyczny tłumaczyli pacjentom, jak prawidłowo dbać o uszy. To jest bardzo istotne, dlatego że dużo osób po prostu tego nie wie i robi sobie rzeczy albo nieskuteczne, albo wręcz szkodliwe. I my powinniśmy taką wiedzę przekazać pacjentom, stąd między innymi ten film. Jeżeli chodzi o korek woskowinowy, bo kiedy mówimy o woskowinie, kiedy o korku? Zaklinowana woskowina to jest to samo co korek woskowinowy, czyli korek, który utrudnia funkcjonowanie, albo utrudnia słyszenie, albo utrudnia wgląd do błony bębenkowej, ocenę błony bębenkowej, albo przeszkadza pacjentowi, tak? Daje uczucie rozpierania, daje uczucie jakiegoś szumu usznego, daje inne objawy, za chwilę o nich powiem. To jest korek woskowinowy, także nie każda porcja woskowiny, która jest w przewodzie słuchowym, jest korkiem woskowinowym, tylko mała porcja poniżej 80% światła to jest zwykła woskowina, która może być usunięta, ale nie musi. Natomiast jeśli mamy zaklinowaną woskowinę, czyli korek, to daje objawy, jakieś objawy kliniczne. I wtedy jest rzeczywiście wskazanie takie medyczne do usunięcia woskowiny. Jakie są objawy korka? Zatkanie ucha, ból ucha, nie jest to typowe, ale jest też czasami się zdarza. Szczególnie ból zdarza się w przypadku korków zaklinowanych, kiedy mamy pacjenta, który się wykąpie albo zanurzy głowę do wody, naleje się woda do ucha i ta woda powoduje rozpęcznienie korka woskowinowego, który był dosyć suchy, on się robi bardziej napęczniały i w związku z tym naciska na ścianę przewodu i to daje ból. To jest najczęstsza sytuacja, gdy pacjent zgłasza się z nie tyle zatkanym uchem, co z bólem ucha i tam jest korek, który trzeba odbarczyć i wyjąć i to jest pacjent właśnie po moczeniu ucha. Niedosłuch, czyli pogorszenie słuchu czy szumu uszne, może być pełność w uchu, może być świąd, wyciek z ucha, czasami jak woskowina się rozpuszcza, nieładny zapach, bo woskowina czasami zmieszana z jakąś wydzieliną może też pachnieć nieładnie. No, może być kaszel, dlatego że pamiętajcie, że odruch kaszlowy to jest nerw błędny, czyli 10. nerw czaszkowy i również, również kaszel jest i przewód słuchowy zewnętrzny ma na tylno-dolnej ścianie gałązkę nerwu błędnego, który unerwia tylno-dolną ścianę przewodu słuchowego. Jak tam też czasami czyścimy ucho pacjentowi, to dotykając tej tylnej dolnej ściany możemy wywołać kaszel i to jest dosyć takie typowe przy czyszczeniu ucha też sytuacji, kiedy pacjent zakaszle przy tym, jak podrażniamy delikatnie tą tylno-dolną ścianę przewodu słuchowego zewnętrznego.
No i też ważnym wskazaniem jako korek jest utrudniona ocena stanu ucha. To jest w otoskopii. Często jest to u dzieci, że mama zgłasza się, czy tata z chorym dzieckiem do pediatry, no i pediatra bada dziecko i patrzy, że jest w uchu woskowina. No i tak naprawdę kliniczne objawy sugerowałyby ewentualnie zapalenie ucha, czy to powód choroby dziecka, natomiast my tego do końca nie wiemy, pediatra tego nie wie i często w trybie pilnym wysyła do laryngologa taką rodzinę z dzieckiem, żebyśmy to ucho oczyścili, dlatego że woskowina utrudnia całkowicie wizualny dostęp do ucha. My nie wiemy, jak to ucho wygląda, w związku z tym też trudno nam ocenić, czy ucho jest w stanie zapalnym, czy nie. Także kontrola taka jest bardzo ważna, żebyśmy mieli dostęp do ucha i mogli to ucho ocenić w każdej chwili. Bardzo ważne jest to, żeby szczególnie dbać o to, żeby ocena była możliwa u dzieci oraz u dzieci i dorosłych niepełnosprawnych intelektualnie, dlatego że te osoby według statystyk mają zdecydowanie więcej korków. Teraz Wam pokażę, jak wyglądają częstości zalegania woskowiny czy korków woskowinowych w uszach. I również osoby używające aparatów słuchowych powinny mieć ocenę ucha podczas każdej wizyty, czyli jeżeli osoba się zgłasza, ja tak zawsze robię, jeżeli do mnie się zgłasza osoba z aparatem słuchowym, jednym czy dwoma, i to jest pacjent, który nawet przychodzi do mnie z problemem nosowym, z problemem krtaniowym, jakimkolwiek innym, czy niezwiązanym z uchem, ja zawsze proszę go, żeby zdjął aparaty słuchowe na chwilę, oglądam uszy, jeżeli trzeba, jest na woskowinę, to ją czyszczę. Dlatego, że pacjent z aparatami częściej zbiera woskowinę w uszach i powinien być, uważam, że dobra wizyta laryngologiczna to jest taka, gdzie pacjent zawsze ma aparaty zdjęte i uszy są sprawdzone i ewentualnie oczyszczone, jeśli taka potrzeba jest. Teraz tak, używanie aparatów słuchowych i zatyczek usznych, czyli stoperów, jakie może przywołać skutki? Przede wszystkim utrudnia samo oczyszczenie się ucha z woskowiny, to jest jedna rzecz bardzo ważna. Stymuluje gruczoły do jej zwiększonej produkcji. Nazywa się to z angielskiego mechanical milking i to jest sytuacja taka, że rzeczywiście używanie aparatów stałych albo stoperów powoduje, że ta jest stymulacja mechaniczna ściany przewodu i gruczołów i taka osoba zwykle produkuje tej woskowiny więcej. Również przez zatykanie ucha i stwarzanie takich warunków, gdzie jest gorsza wentylacja ucha, zmieniamy florę fizjologiczną, bakteryjną przewodu słuchowego zewnętrznego i zwiększamy ryzyko zapalenia, dlatego że ucho gromadzi wilgoć, a wilgoć jest bardzo czynną taką dobrą pożywką dla bakterii gram ujemnych, głównie gram ujemnych, czasami beztlenowych, ale głównie gram ujemnych i najczęściej jest to bakteria Pseudomonas, dosyć niebezpieczna, dosyć taka niefajna, której nie chcemy zwykle w uszach mieć. To, co jest dosyć też ciekawe, zaobserwowano w badaniach naukowych, że korek woszczynowy osłabia słyszenie o 10-15 dB w średnich i wysokich częstotliwościach, czyli tak naprawdę niskie dźwięki, buczenie, takie niskie tonowe będziemy słyszeć dobrze, nawet z korkiem woskowinowym, głównie na zasadzie wibracji, natomiast częstotliwości średnie, tam załóżmy od 500 kHz do 1, 2 kilo, do 1, 500 Hz do 1, 2 kHz będą słyszane słabiej, jak również te wysokie, czyli powyżej tam 1, 2 kHz do 8, 10, 16 kHz będzie słyszane wyraźnie słabiej. I to jest 10-15 dB, to jest sporo. Osoba z zatkanym woskowiną ucha wyraźnie gorzej słyszy.
I też dosyć ciekawe takie badania były przeprowadzone, że stwierdzono, że jeżeli chodzi o uszkodzenia aparatów słuchowych, u pacjentów, którzy zgłaszali, że ich aparat nie działa, zgłaszali się do punktu protetycznego, gdzie ten aparat był kupiony czy serwisowany, zgłaszali niedziałanie aparatu, to wśród tych wszystkich pacjentów za niemal 70% uszkodzenia aparatu odpowiadało zatkanie aparatu woskowiną, czyli to nie było uszkodzenie na zasadzie przejechania przez ciężarówkę, tylko na zasadzie takiej, że po prostu woskowina zaklejała czy mikrofon, czy przewód łączący poszczególne części aparatu słuchowego między sobą i to powodowało oczyszczenie tego z woskowiny tego aparatu. Aparat był w pełni sprawnie, działał znowu prawidłowo. Także jeżeli macie z aparatem słuchowym problem, bo nie działa, najczęściej zgłoście się koniecznie do punktu protetycznego, do swojego protetyka. Jeżeli się okaże, że to jest sprawa dosyć prosta, no ten aparat wyczyści i będzie znowu sprawny. Najczęściej nie jest to popsucie, tylko po prostu uszkodzenie takie częściowe, chwilowe, związane z zatkaniem jakichś elementów aparatu słuchowego. <clears throat> Jaka jest teraz częstość korków? Jeżeli chodzi o dzieci, 10%, u osób dorosłych 5%, więc zobaczcie, że dzieci dwa razy częściej mają korki woskowinowe, to jest dosyć ciekawe. Natomiast zwróćcie uwagę, aż 30% osób starszych, tutaj to jest widoczne, i upośledzonych umysłowo, czyli tutaj wyraźnie 6 razy częściej niż u osób dorosłych osoby starsze i osoby upośledzone umysłowo mają zatkane uszy woskowiną i aż 60 do 65% osób starszych przyjmowanych do domów opieki. To jest bardzo ważna sprawa. Zobaczcie, ponad połowa osób starszych w domach opieki ma tak naprawdę korek woskowinowy i co ciekawe, w przypadku usunięcia korków u tych osób starszych mieszkających w domu opieki następuje poprawa nie tylko słyszenia, co jest dosyć oczywiste, no bo jak usuwamy korek, to pacjent słyszy lepiej, natomiast były też badania robione intelektualne, takie psychologiczne u pacjentów po usunięciu woskowiny. Okazało się, że poza poprawą słuchu ci pacjenci również poprawiają funkcje intelektualne, lepiej rozwiązują łamigłówki, mają lepszą pamięć, lepiej funkcjonują intelektualnie. To jest bardzo ciekawe. Tego to wydaje się nieintuicyjne dosyć, ale rzeczywiście osoby poza tym, że słyszą lepiej, no to też mają dużo lepszą sprawność, ostrość umysłu, można powiedzieć tak naprawdę, że ich głowa zdecydowanie lepiej działa w tej sytuacji. Jakie są koszty takie obciążenia gospodarek? No w USA woskowina powoduje około 12 milionów wizyt oraz 8 milionów zabiegów usunięcia woskowiny rocznie. To jest dosyć dużo. W UK jest to najczęstsza procedura laryngologiczna w opiece podstawowej. Koszty roczne w 2012 roku to było około 50 milionów dolarów w Stanach Zjednoczonych. No i też było takie ciekawe badanie, zapytano lekarzy, pielęgniarki i inny personel medyczny w jednym ośrodku takim typowo laryngologicznym, czy wkładają sobie coś do ucha i czy powinno się wkładać do ucha. No wszyscy stwierdzili, że nie powinno się wkładać do ucha tych żadnych patyczków, spinek, długopisów, ołówków, no gumek, niczego takiego, co by to mogło to ucho podrażnić albo z woskowinę spowodować korek woskowinowy. Natomiast okazało się, że wśród tych osób 100% wiedziało, że nie powinno się wkładać, natomiast 90% tych osób również wkładało sobie do ucha przedmioty różne, tak? Żeby się podrapać, żeby sobie ulżyć jakoś tam z zaleganiem czegoś, co może w uchu przeszkadzać. Więc jakby pomimo tego, że wiemy, że nie powinno się do ucha niczego wkładać, to i tak dosyć często niestety do uszu czegoś tam coś wkładamy. Niech się uderzy w pierś ta osoba, która sobie do ucha czegoś tam nie wkładała, żeby sobie się podrapać albo próbować sobie coś tam z tego ucha wyjąć.
Co zwiększa częstość korków? Czyszczenie uszu patyczkami higienicznymi zdecydowanie, dlatego że patyczek, powtarzam Wam też to, co pisali też w artykule, natomiast to, co ja dosyć od dawna mówię na tym kanale i w ogóle mówię Wam od zawsze. Patyczek nigdy nie jest w stanie wyczyścić ucha. Nawet jak wyjmiemy go brudnego z ucha po włożeniu do przewodu słuchowego zewnętrznego, nawet jak on będzie brudny, z woskowiną na powierzchni, to główna część woskowiny będzie zawsze zepchnięta w stronę błony bębenkowej i raczej spowoduje korek. Także patyczki są nie dość, że nie wyczyszczą ucha, bo zawsze woskowinę wepchną głębiej, to jeszcze dodatkowo regularne czyszczenie, czyli pocieranie przewodu słuchowego, który jest bardzo delikatny, powoduje to, że przewód się uszkadza, skóra jest uszkodzona i może to spowodować bardzo nieprzyjemne dolegliwości w postaci takiej później świądów, różnych wycieków takich płynnych z ucha, bólu, stanów zapalnych, a szczególnie po moczeniu jest to bardzo nieprzyjemne. Również używanie aparatów słuchowych i zatyczek też daje problemy tego typu, czyli zwiększają częstość korków woskowinowych. Teraz tak, jakie są metody stosowane i zalecane? Generalnie są trzy metody. Podstawowe czyszczenie uszu. I to jest i to, co ja mówiłem zawsze pacjentom i to, co jest również zalecane przez międzynarodowe gremia medyczne. Pierwsza metoda to jest płukanie ucha, druga krople rozpuszczająca woskowinę, a trzecia czyszczenie mechaniczne. I teraz wybór między tymi metodami zależy od tego, czy dany lekarz umie którąś z tych metod zrobić, czy którąś stosuje regularnie i czy ma z nią doświadczenie. Sprzętu, który ma u siebie w gabinecie, to jest dosyć oczywiste. Warunków miejscowych w przewodzie są takie sytuacje, kiedy nie można pewnej metody wykonać z powodu na samą budowę, czy kształt przewodu, czy sytuację w danym, którą tam w przewodzie widzimy, jak również współpracy z pacjentem. Bo nie każdy pacjent, który jest u nas i zgłasza się z niedosłuchem, czy z rodziną się zgłasza z problemem niedosłuchu, nie każdy pacjent współpracuje z nami niestety, więc to jest też czynnik, który ma na to wpływ. I teraz tak, jakie czynniki mogą modyfikować? Jeżeli pacjent jest leczony przeciwkrzepliwie, bierze na przykład aspirynę z powodu chorób serca, ma upośledzenie odporności, w tej sytuacji raczej unikamy płukania, bo jest większe ryzyko zapalenia przewodu po zabiegu, dlatego że nawet były opisywane przypadki złośliwego zapalenia przewodu słuchowego po płukaniu, czyli takiej sytuacji, kiedy bardzo intensywna infekcja pseudomonas wdaje się w stan zapalny w skórę przewodu i pacjent bardzo czasami musi mieć nawet operowane ucho na skutek złego zapalenia przewodu słuchowego zewnętrznego. Również cukrzyca. W cukrzycy jest wyższe pH na skutek zwiększonej ilości cukru we krwi i sprzyja to rozwojowi patogenów, szczególnie w obecności wilgoci. I tak naprawdę u tych pacjentów czasami jest tak, że zanim podejmiemy jakiegoś takiego się czyszczenia intensywnego ucha, a mamy ryzyko infekcji po leczeniu, po płukaniu czy po czyszczeniu, to tak naprawdę powinniśmy stosować krople zakwaszające na przykład z kwasem bornym do przewodu słuchowego, żeby to leczenie było miejscowe, bardziej nie sprzyjało rozwojowi patogenów, czy bakterii, czy grzybów. Najczęściej też u osób z cukrzycą, ja osobiście generalnie i takie są zalecenia, żeby unikać płukania, raczej czyścimy mechanicznie. Przebyta radioterapia. Pacjent jak ma nowotwór na przykład głowy i szyi gdzieś w okolicy i był naświetlany, też ta sytuacja może zmodyfikować działanie nasze, jeżeli chodzi o przewód, trzeba bardzo o niego delikatnie takim przewodem się obchodzić. Stenoza przewodu, czyli blokowanie zablokowanie przewodu czymś. Wyrośle kostne czy kostniaki to są zmiany, które czasami widzimy w przewodach podczas badania pacjenta, no i ubytek błonie bębenkowej. U tych osób zdecydowanie najlepsze jest czyszczenie mechaniczne, nie powinno się u tych osób stosować płukania. Teraz pierwsze czyszczenie, metoda czyszczenia pierwsza z trzech, mechaniczna, ulubiona moja metoda, głównie tak czyszczę uszy przy pomocy pętelki, ssaka usznego, czasami kleszczyków, czasami pensety, ale zdecydowanie najczęściej jest to pętelka uszna i ssak uszny. Ssak uszny jest główną metodą czyszczenia przeze mnie. Jest to metoda szybsza niż inne metody czyszczenia, bo najbardziej skuteczna. Do 10% jest tylko niepowodzeń takiego czyszczenia ucha. Pozwala na kontrolę wzrokową, to jest bardzo ważne. Ja w przypadku czyszczenia mechanicznego ucha, tak jak jest zalecone tutaj w tych zaleceniach amerykańskich, ja zawsze widzę, co robię, czyli jak patrzę przez przewód słuchowy wziernikiem do ucha, zawsze widzę fragment woskowiny, który usuwam. To nie robię tego na ślepo. Tak jak w przypadku zabiegu płukania czy wpuszczenia kropli, no wpuszczamy krople i liczymy na dobry efekt, ale nie wiemy do końca, co się dzieje, bo to jest działanie na zasadzie trochę zróbmy i zobaczymy, co będzie. Natomiast w przypadku czyszczenia mechanicznego zawsze kontrola wzroku na tym polega, że my patrzymy, co robimy i robimy to bardzo delikatnie, tak żeby zrobić to bezpiecznie. No i wtedy oczywiście no, siłą rzeczy w czyszczeniu mechanicznym unikamy podawania wody, w tym się nie stosuje w ogóle wody do ucha, do wlewanej, tylko ewentualnie do przepłukania ssaka. Także wody w uchu w tej metodzie nie ma. Stosowanie kropli jest zalecane u pacjentów, którzy zgłaszają się na przykład na planowy zabieg czyszczenia ucha metodą mechaniczną. Mogą stosować to na tydzień wcześniej krople, to znacznie nam ułatwia pacjentowi, skraca wizytę. Mniejsze jest dolegliwości, są dyskomfort przy czyszczeniu ucha i nam ułatwia też wizytę o czyszczeniu ucha, odessanie, to znacznie łatwiej, jeżeli to kroplami wcześniej pacjent taką woskowinę zmiękczył. Zalecany w sytuacjach to czyszczenie mechaniczne wtedy, kiedy nie mamy zdolności według naszych obserwacji do płukania, czyli to co wcześniej. Jeżeli pacjent właśnie ma cukrzycę, jest po radioterapii, ma różne problemy związane z przewodem słuchowym, zdecydowanie lepiej pod kontrolą wzroku delikatnie wyczyścić ucho mechanicznie, a raczej nie wtedy ucha nie płuczemy. Może być przejściowy szum po samym zabiegu płukania, na przykład szumu ssaka, który wkładamy do ucha, ale badania słuchu wykonane u pacjentów po czyszczeniu mechanicznym ssakiem wykonane stwierdziły, że nie ma żadnej sytuacji związanej z tym, że pacjent na trwałym pogorszył się słuch po czyszczeniu mechanicznym z powodu hałasu ssaka. Takiej sytuacji nie było opisywanych. I również to jest dosyć takie ciekawe, może przez samo odsysanie przewodu słuchowego, w związku z tym, że my działamy na zasadzie odkurzacza, czyli odkurzamy tą woskowinę, może być tak, że ochładzamy przewód słuchowy zewnętrzny przez to, że zasysamy powietrze i to zasysanie powoduje, że możemy wywołać przejściowy efekt kaloryczny, czyli tak naprawdę u pacjenta może pojawić się zawrót głowy albo nawet czasami chwilowy krótki oczopląs. To jest związane z tym, że ochłodzenie przewodu ochładza też bezpośrednio jamę bębenkową i okienko okrągłe i owalne, które są w jamie bębenkowej, są w ścianie jamy bębenkowej i wtedy tak naprawdę może pacjent poczuć chwilę taki nieprzyjemny moment, kiedy ma zawrót głowy. To oczywiście po zaprzestaniu czyszczenia ten efekt ustępuje i się nie wiąże z żadnym problemem takim długofalowym.
<clears throat> Druga metoda, kropla rozpuszczająca woskowinę. Tutaj znowu mamy dwa efekty, to jest dosyć ciekawe. Pewnie nie wiem, czy pamiętacie, ale na kanale też jest film, gdzie możecie sobie zobaczyć, jakie robiłem kilka lat temu test. Robiłem tabelę, kupiłem krople na woskowinę i olejowe, i wodne. Robiłem preparaty z woskowiny od pacjentów, polewałem kroplami i czekałem albo godzinę, albo dobę i sprawdzaliśmy, jakie są efekty działania. I też wiecie, który preparat w tych testach wyszedł najskuteczniejszy z tych, które były dostępne i były badane. Natomiast w zaleceniach jest opisane, że są zasadniczo dwa rodzaje kropli. Są krople wodne i krople olejowe. To, co jest ciekawe, krople wodne mają, podkreślają autorzy, efekt cerumenolityczny, czyli uszkadzają sam korek woskowinowy, go rozpróchniają i rozbijają przez fragmentację komórek naskórkowych. Natomiast krople olejowe nawilżają i zmiękczają tylko korki bez ich rozpuszczania, więc jakby tutaj, tak autorzy tutaj podkreślają, że krople wodne są według nich skuteczniejsze, dlatego że rzeczywiście woda jako substancja, no ten efekt ma taki rozbijania komórek, fragmentacji komórek naskórkowych, natomiast olej generalnie tylko odkleja ten korek jako taki od samego przewodu i delikatnie go zmiękcza, natomiast nie rozbija samej struktury woskowiny. No to czy się z tym zgodzi, czy nie, trudno powiedzieć jakby na podstawie mojego doświadczenia, ale generalnie można powiedzieć, że rzeczywiście tak czy owak, które i te krople stosowane rzeczywiście wcześniej, jeżeli pacjent się przygotuje do wizyty na czyszczenie woskowiny i te krople sobie stosuje przez kilka dni, jest taka wizyta zdecydowanie przyjemniejsza i szybciej tą woskowinę usuwamy. Natomiast jeszcze w badaniach stwierdzono, że użycie kropli pomaga w oczyszczaniu uszu. Natomiast między nimi w badaniach akurat, które oni robili, autorzy, nie było istotnych różnic między kroplami woskowinowymi na woskowinę z olejowe preparaty i preparaty wodne. Właściwie tutaj stwierdzili, że nie było problemu tutaj z różnicami. Też nawet stosowanie na 15 minut kropli przed zabiegiem czyszczenia znacznie ten zabieg ułatwiało, więc nawet jak już nie mamy tego tygodnia czyszczenia kroplami przed zabiegiem, to pacjenci zalecają też, zalecają pacjentowi, żebyśmy taką nawet na 15 minut wcześniej, jeżeli jest możliwość, tej krople użyli do ucha, żeby tą woskowinę łatwiej można było usunąć. I trzecia metoda, płukanie. Ja osobiście płukania nie robię. Jest to metoda, która jej nie lubię. Zbyt dużo jest ryzyko uszkodzenia błony bębenkowej, jeżeli ona nie jest prawidłowa. Ja osobiście tego unikam, natomiast jest to metoda jednak częściowo przez niektórych tylko jest stosowana, rekomendowana i tu właściwie nie ma takiej sytuacji, że się trzeba tego jakoś, w sensie płukanie jest metodą prawidłową, jest uznawana jako metoda w świecie naukowym i medycznym, natomiast ja tego osobiście nie robię i unikam. Ale kiedy nie można płukać ucha? Kiedy mamy perforację błony bębenkowej w wywiadzie, jeżeli pacjent podaje, że ma kiedyś pękniętą błonę, nie wiemy, czy ona się zagoiła i nie widzimy, to nie powinniśmy ucha płukać. Kiedy miał przebytą operację ucha, kiedy było podawanie leków do jamy bębenkowej, czasami jest tak, że niektóre choroby leczymy zastrzykami do jamy bębenkowej, czyli podajemy do ucha zastrzyk przez błonę bębenkową, wtedy rzeczywiście też pacjent przez te perforacje, które były wykonane tą igłą, nie powinien mieć robionego płukania. Kiedy jest dren wentylacyjny założony w jamie w błonie Kiedy przebyty uraz ciśnieniowy ucha i kiedy było zapalenie przewodu albo cukrzyca. U tych osób raczej tego nie robimy. Dodatkowo, jakie są tutaj wśród lekarzy, którzy angielski byli badani na temat pytania o to, czy widzieli powikłania po płukaniu ucha i 38% lekarzy rodzinnych w Anglii widziało powikłania po płukaniu ucha. Główne powikłania to była perforacja błony bębenkowej, uszkodzenie ściany kanału, zapalenie przewodu, krwawienie i uszkodzenie słuchu. To były powikłania, które zaobserwowali lekarze rodzinni angielscy podczas wizyt u pacjentów po zabiegu płukania ucha. No i teraz taka metoda świecowania, to jest candling z angielskiego, to co też dyskusje toczyły się pod moim filmem na temat świecowania. Ja wam świecowanie odradzałem, mówiłem, że to, co jest podawane przez osoby świecujące, jest woskiem ze świecy. Duże tam dyskusje się toczyły, trochę hejtu się na mnie wylało, że ja jestem na pasku jakichś firm farmaceutycznych, nie wiem, jaki miałbym być tych firm farmaceutycznych, jeżeli odradzam świecowanie, trudno mi powiedzieć. W każdym razie dużo osób też powiedziało, że świecowało sobie kiedyś uszy i czuje się doskonale, dużo lepiej. No jakby ja nikomu nie bronię świecowania, bo to nie jest tak, że z uszami możecie sobie zrobić, co uważacie za stosowne, natomiast ja widziałem pacjentów z powikłaniami po świecowaniu uszu i ja tego nigdy nie robię, nigdy nie będę rekomendował i teraz to jest też poparcie w tym zaleceniach. Zalecenia oficjalne, międzynarodowe, amerykańskie potwierdzają, że należy odradzać świecowanie uszu jako szkodliwe w profilaktyce i leczeniu, nawet przy stosowaniu zgodnie z zaleceniami producenta, bo są świece, które mają nawet zatwierdzenie przez FDA do działania, ale nawet jeżeli są stosowane zgodnie z instrukcją obsługi załączoną do opakowania, to środowisko medyczne, laryngologiczne odradza świecowanie jako szkodliwe, nie tyle, że nieskuteczne, co nawet jeszcze szkodliwe, więc jakby ja się, to co wam mówiłem od lat, to też w zaleceniach najnowszych amerykańskich jest potwierdzone. <clears throat> Jakie są dwie teorie działania świecowania? Pierwsza teoria to jest efekt komina, czyli zapalamy świecę, którą mamy włożoną do ucha i założenie jest takie w efekcie komina, że palący się tutaj ogień na zewnątrz świecy generuje podciśnienie, czyli zasysa woskowinę zawartą w przewodzie słuchowym przez świecę, która jest włożona do przewodu i to zasysanie powoduje wyciąganie woskowiny. To jest pierwszy jakby potencjalny efekt działania świecowania opisywany przez producentów świec. Natomiast drugi efekt to jest po prostu to, że zapalony ogień na zewnątrz, na tym końcu zewnętrznym świecy powoduje rozgrzanie woskowiny i przez zapaloną świecę powoduje upłynnienie i wydostanie się tej woskowiny w ciągu kolejnych dni po zabiegu. To są dwie teorie, natomiast obie zostały obalone w badaniach naukowych i tak naprawdę żadna z nich nie działa. Dlaczego? Efekt komina był dosyć prosto obalony, dlatego że zrobiono badanie, kiedy zrobiono świecowanie razem z aparatem do tympanometrii, czyli który bada ciśnienie w przewodzie słuchowym zewnętrznym. I się okazało, że zapalenie świecy na zewnątrz absolutnie nie ma efektu podciśnienia, czyli nie ma mocy wysysania żadnej woskowiny z przewodu słuchowego zewnętrznego. I to badanie tympanometrii słuchu potwierdziło, że nie ma efektu podciśnienia związanego ze świecowaniem. Natomiast metodą spektrometrii masowej zbadano zawartość przewodu słuchowego zewnętrznego, czyli potencjalnie to, co tam może się być wyssane z tego przewodu, czy znajduje się w świecy, czy to jest rzeczywiście woskowina, która została usunięta przy świecowaniu, czy to jest coś innego. No i spektrometria masowa potwierdziła, że to, co było w tym przewodzie słuchowym zewnętrznym, to był wosk z stopionej świecy, a to nie była woskowina, która uległa jakby rozpuszczeniu na skutek działania świecowania. Więc świecowanie jest w tym przypadku tutaj opisane, że jest nieskuteczne, natomiast oczywiście no, inna rzecz jest kwestia taka, że może powodować szereg uszkodzeń. I teraz jakie są powikłania po zabiegu świecowania? Jakie ja widziałem, jakie leczyli inni tutaj laryngolodzy według tych zaleceń. Może być zatkanie ucha woskiem. Widziałem takich pacjentów, którzy mieli odlew, woskowina, wosk się na tyle rozpuścił, że wlał się do przewodu i później pacjent nie słyszał. Nie dlatego, że miał woskowinę, tylko dlatego, że miał wlany ten wosk i ten wosk bardzo później trudno było z tego ucha usunąć. Był zabiegi, tam kilka razy się spotkaliśmy z pacjentem, żeby też ten wosk usunąć. Były oparzenia. Widziałem pacjentów dwóch czy trzech ze spaloną błoną bębenkową. Były mikroperforacje na błonie, dlatego że świeca tak bardzo się długo paliła. Osoba, która podejmowała się zabiegu świecowania, nie zadbała o to, żeby pacjent był odpowiednio wcześniej ugaszony, że tak powiem, z tej woskowiny, z tej świecy. W związku z tym dopaliło się do poziomu ucha zewnętrznego, tak naprawdę do samego wejścia do przewodu i była też spalona błona. Także perforacja oparzenia przewodu, perforacja błony bębenkowej, to dosyć typowe uszkodzenie w przypadku świecowania. Przewodzeniowy ubytek słuchu, jeżeli tam się zrobi obrzęk na skutek stanu zapalnego i ewentualnie zalegania wosku. No i w końcu może być też zapalenie przewodu i zapalenie włosów. Też były pacjenci, którzy tak długo się świecowali, aż w końcu włosy na tej połowie głowy ze świecami, czy na obu powierzchniach były spalone, zapalone i później częściowo spalone. To, co jest dosyć też ciekawe, jeżeli chodzi poza już tematem świecowania, w dodatkowych uwagach, no to można powiedzieć, że to dosyć ciekawe, tego nie wiedziałem, że korek woszczynowy, nawet jest duży, nie utrudnia istotnie wewnątrzusznego pomiaru temperatury, czyli jeżeli używam termometrów do ucha, żeby sprawdzić dziecku, czy sobie, czy komuś w otoczeniu naszym, w rodzinie temperaturę, no to właściwie nawet czy jest woskowina, czy nie ma woskowiny, nie ma to żadnego znaczenia, dlatego że temperatura jest bardzo podobna w uchu, tam jest różnica dosłownie ułamka stopnia i nie ma właściwie zasadniczego znaczenia, czy ma pacjent woskowinę, czy nie. Możemy wiarygodnie mierzyć temperaturę termometrem usznym, jeżeli chodzi o to. Natomiast to jest też dosyć ciekawe, ból nie jest objawem korka, także to też zwracam wam uwagę. Jeżeli pacjent wstaje rano, czy zgłasza przede wszystkim ból, to jednak nie jest głównie zatkanie ucha, tylko przede wszystkim ból. To jest taki moment, kiedy trzeba się zgłosić do lekarza, dlatego że najczęściej powodem nie jest jednak woskowina, tylko powód jest inny, czy typu zapalenie ucha, typu ciało obce, coś tam mogło się wbić, coś tam mogło wejść, zamieszkać w naszym przewodzie słuchowym, mogło się wydarzyć jeszcze coś innego, także bardzo ważne jest to, że jeżeli pacjenta boli ucho, to jednak jest to bardzo dobry moment i typowy takie sytuacje, kiedy trzeba się zgłosić do laryngologa, żeby to ucho obejrzał, ewentualnie wyczyścił, ewentualnie dał odpowiednie leczenie, zalecił co trzeba, Natomiast rzadko kiedy sam ból jest przyczyną jakby spowodowany tylko korkiem woskowinowym. Sama woskowina raczej daje szumy uszne, raczej daje zatkanie ucha, gorsze słyszenie. Czasami on się rusza, jak ruszamy żuchwą, czy ruszamy sobie uchem, to delikatnie czy jakieś słyszymy szumy, natomiast rzadko kiedy to jest ból. Jeżeli macie ból, to nie czekajcie, aż tutaj coś się wydarzy takiego samoistnie, tylko rzeczywiście wtedy się zgłoście do lekarza. To tyle na temat woskowiny. Mam nadzieję, że te zalecenia Wam się wydają ciekawe, potwierdzają właściwie to, co ja robię na co dzień w praktyce mojej, także jeżeli chcecie mieć bezpiecznie uszy wyczyszczone w takiej postaci odessania czy mechanicznego, bez narażenia na perforację błony bębenkowej, zapraszam, zapisujcie się do mnie i będziemy te uszy wasze oglądać i czyścić. Pozdrawiam Was ciepło z kanału Rafał Chmielewski. Trzymajcie się, hej.